Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak widzicie, myjemy poidło, świeżą wodę dla kur, drzewo podlewam, także nalejemy i widzimy się na wybiegu, bo mam wam coś do przekazania. Także kurki dostały już świeżą wodę, a moi drodzy, ja wam mam do przekazania bardzo dobrą dla mnie, może i dla was też dobrą, e, dobrą nowinę. Także mianowicie otwieram, w zasadzie już jest nowy kanał na YouTubie, otwarty przeze mnie. Niestety tam jeszcze nie zobaczycie mojej twarzy, ale polecam serdecznie wejść na kanał, zostawić subskrypcję. Nawet jeżeli nie będziecie oglądać, to chciałbym, żebyście zostawili mi suba, łapkę w górę za to, że nagrywam dla was codziennie na ten kanał. Mam nadzieję, że to się nie zmieni. Będę nagrywał cały czas na ten kanał codziennie, jak nie codziennie, co dwa dni. Mam nadzieję, że nie będzie żadnych długich przerw. A mianowicie, jeżeli uda mi się wkleić, to macie tutaj e, do subskrypcji kanału i tutaj macie ten kanał właśnie. Jak nie uda mi się tego zrobić, to macie tutaj nazwę kanału i polecam wchodzić. I oczywiście w opisie będzie również na dole link do kanału, także bardzo bym was prosił o subskrypcję. Możecie dać bez dzwoneczka, byle żebym miał trochę tych subów na start, łapkę w górę. I oczywiście o czym jest ten kanał, moi drodzy? Jest to kanał o kurach po angielsku. Także jeżeli chcecie mnie usłyszeć po angielsku, wbijajcie właśnie na ten kanał, link w opisie i tam będziecie możliwość, e, mieli możliwość usłyszenia e, mnie po angielsku. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Oczywiście dawno już nie mówiłem po angielsku, także mam nadzieję, że z czasem, z każdym filmikiem będę, będzie mi szło coraz lepiej. A my tymczasem idziemy do kurnika koguta Brahmy. Pokażę wam, co zrobiłem wczoraj, także let's go. Także jeżeli chcecie się trochę poduczyć nawet angielskiego, nie mówię, że jestem tam jakiś, nie wiem, ale na pewno jak e, jesteście początkujący e, w angielskim, to poprzez właśnie takie słuchanie też się nauczycie dużo. Oczywiście na pewno będzie tam dużo błędów, ale mam nadzieję, że będzie ich bardzo mało i wam się to spodoba. I co jeszcze chciałem wam powiedzieć? A, o tym, że na tamtym kanale będą też inne rzeczy niż są na tym kanale, ale będą i również ta, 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 takie same, więc Właśnie po to subskrybujcie, bo może coś nowego, czego nie zobaczycie tutaj, albo tam zobaczycie przed, a później na tym kanale, e, tam wystąpi na tym angielskim kanale, więc zapraszam, link w opisie, jeszcze raz powtarzam, trzeci raz, ale już mam nadzieję, że wszyscy wiedzą. <laughs> Dobra, także moi drodzy, tutaj jak widzicie pomalowałem to na biało, żeby fajnie kontrastowało się z szybą. Myślę, że fajnie to wyszło. Tutaj szarość, żeby nie było takie totalnie białe. Te listewki też na szaro ładnie tutaj pomalowałem, słupek również. I mam nadzieję, że Wam się to podoba, bo mi się podoba bardzo. Tutaj również na szaro, tak jak ten kurnik, tylko to było pomarańczowe, a kurnik był taki jaśniejszy niż to. I tutaj również na szaro, a tutaj furtkę od tyłu. No tę śmieszną rzecz Wam pokażę w ogóle. Kotek tam sobie wchodzi. Zabrakło mi farby, już totalnie bym nie wyskrobał. I patrzcie, <laughs> jaka jest ostatnia deska na dole. Jest szara, ale też to fajnie pasuje, także nie jest to najgorsza rzecz. Nie, no dobrze to pasuje, bardzo fajnie. Tutaj też to na szaro zrobiłem, bo na biało to by tak nie pasowało zbytnio. Teraz to fajnie, patrzcie. Białe z szarym fajnie kontrastuje ze sobą. Mi się tam bardzo podoba. Teraz mam y, otwarty dach, żeby im się tu się wietrzyło, bo jest teraz bardzo są upalne dni i zostawię im tak może tutaj nic się nie powinno zarwać, wszystko trzyma się elegancko, więc dobra nowina. Zobaczymy, czy jakaś silka niesie jajka. Nie, jeszcze żadna nie niesie, ale zniosą. Ostatnio zauważyłem, że niosą tak później, jakieś późniejsze godziny, bo przedtem ta szara niosła później, a ta biała z rana, ale przestawiła się widocznie. Kot tutaj do silek podskakuje, więc tak to wygląda. Tutaj, o właśnie, tutaj też im tam, nie wiem, trochę to nie, nie miało sensu, ale pomalowałem im, e, im podłogę tutaj, nie wiem, tak dla odświeżenia. I tutaj na chyba raz tą ściankę i tą szarą, a tą na dwa. Zresztą to chyba widać, że tą na dwa, bo to jest taka farba podkładowa, także ona tak nie farbi, a tą na trzy malowałem, także zostawcie dla mnie za to łapkę w górę, że tak fajnie to wyszło. O, i właśnie jeszcze tutaj pomalowałem to, no także dużo zrobiłem i, i co jeszcze? Oczywiście Tutaj nic niezmiennie. Zobaczymy, ile jajek mamy do tej pory, bo widziałem, że też ładnie. Oczywiście to jest za sprawą tej paszy. Ale pasza naturalna, więc nic się nie będzie działo. pięć, sześć. Tam jest ile? sześć i tu jest siedem, to wyjdzie trzynaście. I zobaczymy pod kurami, trochę je zdenerwuję. Dobra, trzynaście. I tu są trzy, także szesnaście. A tutaj jest, są cztery jajka. Także ile miałem? szesnaście. To jest już dwadzieścia jajek, moi drodzy. Także jest bardzo ładnie. Ja jestem zadowolony w ogóle z takich efektów, co ta pasza daje. Oczywiście pasza naturalna. I jak widzicie, o tak wygląda. Jeżeli chcielibyście taką nabyć, to już jest albo będzie na kanale, e, raczej be, już był na kanale filmik, specjalny filmik z danymi kontaktowymi do mnie, żeby nabyć taką paszę. Ja bym to wam wysyłał. I co, moi drodzy, to by było w sumie na tyle. Już niedługo pojawi się nowa rasa. Już za parę dni, już naprawdę mało dzieli nas od tego. Więc dobijajcie łapy w górę. Dajcie suba. Oczywiście na tym kanale już nie musicie mi dawać suba. Dajcie mi na tym nowym, ale na tym też możecie. Także do następnego odcinka. Proszę o subskrypcję jeszcze raz na nowym kanale. Link w opisie. I tutaj jak może pojawi się ten kanał. Więc do następnego odcinka. Cześć.